Hejka, witam Was w odcinku, w którym odpowiem na Wasze pytania na temat naszego wyjazdu do Włoch. Zapraszam. Jeżeli śledzicie mnie i Nelę na Instagramie albo oglądaliście poprzednie odcinki, no to na pewno wiecie o naszej podróży do Włoch. Zrobiliśmy taką, można powiedzieć, objazdówkę i teraz, żeby to wszystko uporządkować, za chwilkę będę odpowiadała na Wasze pytania na temat wyjazdu, na temat Włoch, na temat Neli, jak się tutaj zachowuje we Włoszech, ale zacznijmy od tego, że przedstawię Wam taki szybki plan naszego wyjazdu, żeby było mniej więcej wiadomo, gdzie byliśmy, też mapkę Wam tutaj wrzucę. No i tak, nasz pierwszy przystanek to była Austria. Pojechaliśmy na kilka dni do Alp austriackich. Następnie przemieściliśmy się już do Włoch i tutaj jesteśmy do tej pory. Ja jeszcze nagrywam do Was z Włoch. Jesteśmy teraz w Umbrii. Natomiast z Alp austriackich przenieśliśmy się do Toskanii, następnie na Wybrzeże Amalfitańskie, później do Kalabrii, najpierw na wybrzeże Costa degli Dei, a potem na wybrzeże Costa Viola. Następnie przenieśliśmy się na Sycylię i tam byliśmy w dwóch miejscówkach. Pierwsza miejscówka to były okolice Etny, zresztą byliśmy, można powiedzieć, na zboczu Etny, a druga miejscówka na Sycylii to była okolica Modiki, bliżej Syrakuz, ta część Sycylii. Potem przenosiliśmy się do Apulii, natomiast to jest dosyć duży kawałek do przejechania, więc zrobiliśmy sobie jeden nocleg w połowie drogi i zatrzymaliśmy się ponownie w Kalabrii. Natomiast to było już, to była ta część Kalabrii, można powiedzieć, wiecie, od strony podeszwy buta i potem przenieśliśmy się do Apulii. Na początku była to miejscowość Marina di Novaglie i to jest praktycznie na samym koniuszku obcasa buta, a potem przenieśliśmy się trochę wyżej, bliżej Bari, można powiedzieć, chociaż nie do samego Bari, bliżej Bari, ale nie do Bari, do takiej doliny, która jest znana z budowli, które się nazywają Trulli i są śliczne. No i potem z Puli przenieśliśmy się do Umbrii, gdzie jesteśmy do teraz. No i może zacznijmy od pytania, które brzmi, które z tych miejsc jest najbardziej przyjazne, wygodne do spędzania czasu z psem, a które najmniej. No i najłatwiej mi będzie zacząć od opowiedzenia o miejscu, które jest najmniej przyjazne do podróżowania z psem, do spędzania czasu z psem i jest to wybrzeże Amalfi. Tam, słuchajcie, w ogóle praktycznie nie widać psów, bo są takie rejony we Włoszech, gdzie po prostu widać ludzi z psami, widać, że ludzie mają psy, że to nie są tylko turyści, że lokalsi, wiecie, mają psy, chodzą na spacery i tak dalej, i tak dalej. A były miejsca we Włoszech, gdzie po prostu no, nie było widać żadnych psów, a jak jakieś były, to były to psy turystów. Po prostu było to widać, że to nie są psy lokalsów, tylko turyści prowadzili swoje psy na spacery. No i takim miejscem, gdzie praktycznie w ogóle nie było psów, to było wybrzeże Amalfi. Jest to region według mnie zupełnie niesprzyjający posiadaniu psa. A dlaczego? Słuchajcie, tam jest teren bardzo trudny, można powiedzieć. To po prostu są wzgórza, które schodzą prosto do morza i nie ma tam zupełnie przestrzeni, żeby spacerować z psami. Uliczki są na tyle wąskie, że nie ma żadnych chodników, więc też się nawet nie da spacerować przy ulicy z psem. Do tego domy są, wiecie, gdzieś tam na tyle ciasno, gdzieś powciskane w te wzgórza, że właściwie ludzie nie mają takich, wiecie, ogrodów, podwórek jak w Polsce, czy jak w innych rejonach Włoch. Na przykład teraz siedzę w domu w Umbrii, który ma właśnie piękny, zielony teren dookoła i są tu idealne warunki do życia z psem. Natomiast właśnie na wybrzeżu Amalfi, no nie, po prostu nie ma, wiecie, przestrzeni do życia z psem. No i też może się wydawać, że no właściwie to wybrzeże Amalfi, no właśnie to wybrzeże, więc jest dostęp do morza, to może można spacerować po plażach. No i to też odpada tak naprawdę, ponieważ plaż jest bardzo mało. One są powciskane, wiecie, gdzieś tam w zakątki różnych miasteczek, są zatłoczone, w większości są to plaże płatne, czyli wiecie, rozstawione są po prostu leżaki, parasole, no jest mnóstwo ludzi, nie ma takich miejsc, żeby po prostu spacerować sobie wzdłuż wybrzeża z psem. To zupełnie odpada. A jeżeli też chciałoby się zabrać psa na spacer po miasteczku, po Amalfi, po Ravello, po Positano, no przynajmniej wtedy, kiedy my byliśmy, no my niestety byliśmy w szczycie sezonu. Końcówka sierpnia i początek września, tam po prostu, słuchajcie, jest taki tłok, że no naprawdę myślę, że żaden pies by się nie czuł dobrze, żeby chodzić w takim tłumie, bo po prostu momentami trzeba było się przyciskać. Ja się czułam niekomfortowo, chodząc między tymi wszystkimi ludźmi, a co dopiero pies. Więc wybrzeże amalfitańskie z psem, chyba że po sezonie, to może, ale też gdzie wtedy spacerować z psem? No myślę, że może być problem. Ewentualnie po tych właśnie pojedynczych miasteczkach, bo podejrzewam, że poza sezonem tam jest pusto, ale jeżeli wyobrażacie sobie, żeby tam jechać, bo jest morze i będziecie spacerować wzdłuż wybrzeża z psem, no to nie, to zupełnie odpada. No to teraz miejsca najbardziej przyjazne psom i myślę, że tutaj na szczycie listy powinny się znaleźć Alpy. Alpy, czy to austriackie, czy włoskie, to są miejsca bardzo przyjazne psom, nie wiem, przeprzyjazne. Naprawdę to są idealne miejsca na spędzanie wakacji z psami, ponieważ to nie jest tak, jak my to znamy z polskich gór. Nie jest tak jak w Tatrach, że mamy wytyczone Nie wiem, ile szlaków jest w Tatrach. 20? Wiecie, tych możliwości wędrówek, po polskich Tatrach przynajmniej, jest bardzo mało. Przez to te szlaki są ciągle wiecznie zatłoczone. Lepiej jest po stronie słowackiej i to już nieraz Wam polecałam, że jak chcecie jechać w góry z psem i właśnie planujecie wyjazd w Tatry, to przejedźcie na drugą stronę granicy i już jest inny świat, naprawdę. Jest dużo więcej przestrzeni, jest mniej ludzi. No po prostu na wakacje z psem Alpy słowackie to jest no boska sprawa. Też druga sprawa jest taka, że większość szlaków, praktycznie wszystkie w polskiej części Tatr jest niedostępne dla osób z psami. Jest zakaz wprowadzania psów. Ale dobra, odchodzimy od tematu. Alpy austriackie, Alpy włoskie są idealne do po prostu pobytu z psem, do wakacji z psem. Jest tyle szlaków. Oczywiście są też takie szlaki, wiecie, znane po prostu na cały świat. Jakieś miejscówki, tu już mówię o Włoszech, wiecie, w Dolomitach, typu Tre Cime di Lavaredo i tak dalej, gdzie jest ruch jak na Krupówkach, szczególnie w wakacje, ale tak naprawdę większość miejsc jest pusta, są wytyczone szlaki, one są wygodne, mnóstwo jest szlaków takich łatwych, bezpiecznych i w ciągu całego dnia wędrówki zwykle jest tak, że spotyka się garstkę osób na szlaku, więc jest cudownie, bo po prostu jest spokój, można sobie swobodnie spacerować, wiecie, nie trzeba się co chwilę z kimś mijać i tak jak mówię, są miejsca takie typowo turystyczne, takie mega znane szlaki w Alpach, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o Dolomity, natomiast większość, myślę 95% szlaków, to są po prostu szlaki takie powytyczane w różnych częściach gór, właśnie i Alp austriackich i tych włoskich, gdzie no są te przepiękne szlaki i właściwie nie ma innych ludzi, więc jest idealnie. Kolejne miejsce, które jest super do pobytu z psem, tylko że no trudniej dostępne, bo jednak Alpy, czy to włoskie, czy austriackie, można powiedzieć, są stosunkowo blisko Polski. Natomiast to drugie miejsce, o którym chciałam powiedzieć, jest bardzo daleko, bo to właśnie chciałam Wam powiedzieć o tej miejscówce, gdzie nocowaliśmy jedną noc między przyjazdem z Sycylii do Apulii, czyli właśnie Kalabria, ale od tej strony podeszwy. My byliśmy w okolicy miejscowości Sibari i tam było po prostu cudownie na wakacje z psem, tylko trzeba podkreślić, że po sezonie, czyli gdzieś tak druga połowa września, tam już wtedy praktycznie nic się nie dzieje. Sklepiki są pozamykane, lodziarnie są pozamykane, okej, to jest minus, ale jest przepiękna, szeroka, długa, piaszczysta plaża, po której można spacerować, jak wiecie, wzdłuż Bałtyku, więc po prostu no cudowne spacery z psem, a jest pusto, woda jest ciepła, można się cały czas kąpać. Temperatury tam we wrześniu, w drugiej połowie września to nadal są upały, tam jest, wiecie, po 30 stopni, więc jest idealnie. Jest bardzo duża baza noclegowa i te noclegi są stosunkowo tanie, bo tam dla nich już we wrześniu to jest, wiecie, po sezonie. Łatwo jest znaleźć nocleg, właśnie są przystępne dosyć ceny. No i jest tak, że wychodzicie wiecie, z noclegu na teren, powiedzmy, miasteczka, takiego kurortu nad morzem, idziecie głównym deptakiem nad morze, wychodzicie na plażę i nigdzie nie ma ludzi. Więc to jest naprawdę super, jakby wiecie, cała plaża jest dla Was. My tam spokojnie puszczaliśmy Nelę, bo jak okiem sięgnąć, po prostu nikogo nigdzie nie było, a warunki do, wiecie, spędzania wakacji po prostu idealne. I nam się tak trochę to, wiecie, w głowach nie mieściło, że tam nie ma ludzi, przecież jest idealnie, piękna plaża, ciepłe morze, gorąco, a no to nie, już po prostu jest, wiecie, koniec sierpnia. Włosi mają urlopy właśnie w sierpniu i jest koniec sierpnia i już takie miejscówki, które są właśnie typowo turystyczne, ale właśnie dla Włochów, że tam nie przyjeżdżają raczej ludzie z zagranicy, tylko miejscówki, do których przyjeżdżają Włosi na urlopy, po prostu pustoszeją po zakończeniu sierpnia. No i to jest niesamowite, bo warunki są super, a tam już ludzi nie ma, więc właśnie piaszczyste wybrzeże Kalabrii, właśnie tam od strony południa, naprawdę jest przepięknie i to jest, myślę, idealny teren na spędzanie wakacji z psem, no tylko że to jest bardzo daleko, nie ma tam też za bardzo jak dolecieć samolotem, więc no, to jest minus, ale jest to cudowne miejsce. Kolejne miejsce, które jest super na wakacje z psem, to jest Umbria. Umbria to jest region Włoch w pobliżu Toskanii, graniczy z Toskanią, natomiast nie jest tak znany jak Toskania, nie jest tak, wiecie, skomercjalizowany jak Toskania, a jest, mam wrażenie, piękniejszy. Naprawdę byliśmy i w Toskanii na początku wyjazdu, teraz właśnie jesteśmy w Umbrii i no mi szczerze Umbria się dużo bardziej podoba niż Toskania. Też właśnie są wzgórza, poprzeplatane pola z gajami oliwnymi, z lasami, są góry, są duże jeziora. Naprawdę jest no przepięknie piękna przyroda. I mam wrażenie, że Umbria jest taką bardziej zieloną siostrą Toskanii. Jest więcej zieleni, jest po prostu bardziej zielono, pięknie. No i właśnie jest to mnóstwo pól, wzgórzy, po których można spacerować, więc miejsce na spacery z psami jest idealne. Jest też bardziej łagodny klimat niż gdzieś w tych rejonach bardziej na południu Włoch.
To jest według mnie naprawdę super miejsce na wakacje z psem, właśnie Umbria. Gdzieś na jakimś blogu przeczytałam, że to jest region, który łączy najlepsze cechy północy Włoch z najlepszymi cechami południa. I według mnie świetnie opisuje ten region, bo jeszcze jest ciepło. Tutaj nie ma siarczystych zim. Tutaj, słuchajcie, dzisiaj jest 12 października i ja siedzę w sukience na ramionczkach. W ciągu dnia było 28 stopni, więc jest super klimat. Można tutaj naprawdę przyjeżdżać w wielu miesiącach w ciągu roku, nie tylko, wiecie, lipiec, sierpień i naprawdę fajnie skorzystać tutaj z tego, co oferuje po prostu ten region. Jednocześnie jest czysto, bo jednak jest duży minus, że duża część Włoch jest po prostu zaniedbana, są śmieci przy drogach, śmieci na plażach. No jest to ogromny minus, a tutaj Umbria czyściusieńka. Jest dużo usług, dużo, wiecie, jakichś dużych sklepów, gdzie można wszystko, co potrzebujecie, kupić. Są piękne miasteczka na wzgórzach, no po prostu idealnie, więc rozważcie Umbrię przy planowaniu kolejnych wakacji. Kolejne miejsce, w którym nam się super spędzało czas z Nelą, to była Marina di Novaglie, czyli właśnie ta miejscowość w Apulii, która była prawie na samym czubeczku obcasa Włoch i tam trafiliśmy takie miejsca, też byliśmy po sezonie. Generalnie jeżeli Włochy, to po sezonie. Czyli właśnie przyjeżdżajcie tutaj od września i nie wcześniej, bo wcześniej jest drogo i jest tłum, potem jest taniej i jest pusto, a dalej jest bardzo ciepło. Więc w Marina di Novaglie byliśmy też już po sezonie i na przykład mieliśmy taką piękną zatoczkę koło domu, która tak naprawdę przez większość czasu była zupełnie pusta. Mogliśmy tam chodzić i mieliśmy ją całą dla siebie, Nelę mogliśmy spuścić ze smyczy, nikomu nie przeszkadzało to, że pies biega, po prostu nikogo tam nie było. W dodatku przepiękna woda i my po prostu tam mega korzystaliśmy z kąpieli. No i kolejna rzecz jest taka, że są tam szlaki trekkingowe. Jest piękny szlak, który prowadzi wzdłuż brzegu morza. Są po prostu zachwycające widoki. No i było tam naprawdę cudownie, więc właśnie Marina di Novaglie, mała miejscowość, bardzo mała. Myślę, że nikt z Was jej nie kojarzy, ale naprawdę jest ciekawa, jeżeli chodzi właśnie o fajne miejsce na wakacje z psem, tylko po sezonie, bo w sierpniu tam myślę, że jest zbyt duży tłum. Więc właśnie według mnie numer 1 to są Alpy, Umbria jest super, ta część Kalabrii, o której Wam mówiłam, no i właśnie ta mieścinka w Apulii, Marina di Novaglie też jest ekstra. Kolejne pytanie, czy Nela pływała, no i czy potrzebne były buty dla psa? No i już pewnie wiecie, że tak, Nela pływała i nie, w tym roku nie zabieraliśmy, znaczy mam je ze sobą, ale nie używaliśmy dla Neli butów do pływania, ponieważ zwykle jak ją zabieraliśmy nad morze, to była to albo plaża piaszczysta, na takiej plaży nie ma po prostu jeżowców, albo plaża taka żwirkowa z małymi kamyczkami, też w takich miejscach nie ma jeżowców, więc nie było potrzeby, żeby jej zakładać buty. A też jak byliśmy właśnie w Apulii i Nela pływała w tej zatoczce, o której Wam mówiłam, też akurat mieliśmy to szczęście, że tam jeżowców nie było, więc nie było potrzeby, żeby Neli zakładać buty. No więc Nela pływała, jak najbardziej, ona kocha pływać, kocha wodę, ale w tym roku bez butów. A o butach dla psa nagrałam cały odcinek rok temu, więc <laughs> jeżeli jesteście ciekawi, to będzie link na górze i w opisie pod filmem. I teraz dwa pytania, które trochę się nakładają. Czy wszędzie zabieraliście Nelę? Czy były jakieś momenty, że musiała zostać w hotelu, domku? I drugie pytanie, czy pies znacznie ogranicza podróżowanie, czy jednak jest już coraz lepiej? No i właśnie, ta nasza podróż jest bardzo zróżnicowana i zwykle wszystkie nasze wyjazdy tak wyglądają. To nie jest tak, że my jedziemy w jedno miejsce i codziennie chodzimy nad to samo jezioro na plażę. To tak zupełnie nie jest. Tylko jest tak, że jakby te nasze aktywności są bardzo zróżnicowane, bo i pójdziemy na cały dzień w górę, i pójdziemy na cały dzień na plażę, ale też pójdziemy zwiedzać miasto, pójdziemy do muzeum, pójdziemy do aquaparku, pójdziemy nad jezioro. Wiecie, najróżniejsze aktywności. Jakby kiedy podróżujemy, staramy się, jak już jesteśmy w danym miejscu czy w danym regionie, to czerpać z tej podróży jak najwięcej. Nie mówię też, że robimy po prostu 1000 rzeczy dziennie, natomiast staramy się próbować po prostu różnych rzeczy. I na przykład, nie wiem, kiedy byliśmy na Sycylii, byliśmy w pobliżu Taorminy, przepięknego miasteczka. Słuchajcie, to jest najpiękniejsze miasteczko, jakie ja do tej pory widziałam we Włoszech i w ogóle wszędzie. Przepiękne. I ja czytałam mnóstwo o tym mieście, wiedziałam, że chcę tam jechać, właśnie słyszałam ochy i jachy na temat tego miejsca, natomiast miałam świadomość tego, że to nie jest dobre miejsce, żeby zabierać tam psa. Były jeszcze bardzo duże upały. Ja wiedziałam, że w tym mieście zawsze są ludzie. Rzeczywiście, kiedy pojechaliśmy do tego miasteczka, było strasznie gorąco, strasznie, po prostu woda to szła, wiecie, butelka po butelce, tak nam się ciągle chciało pić, było bardzo gorąco i było tłoczno. I jakby w takie miejsce zabierać psa, według mnie to w ogóle nie ma sensu. Więc wracając do pytania, tak jak najbardziej były takie momenty, gdzie Nela zostawała właśnie w domku, czy tam w pensjonacie, tam gdzie mieliśmy coś wynajęte. Głównie to były domki, ponieważ no, nie każda atrakcja jest według mnie odpowiednia dla psa. A też jak już gdzieś jesteśmy i mam świadomość, że dla niej nie jest żadnym problemem, żeby po prostu zostać pół dnia w domu, ona wtedy po prostu śpi. Ona jest od lat zabierana na wyjazdy, ona z nami podróżuje od zawsze, od małego, od szczeniaka.
Jest od małego przyzwyczajona do zostawania samemu, nie ma z tym problemu w domu. Potem była uczona tego, żeby zostawała spokojnie w różnych miejscach, w których przebywamy, więc kiedy ja mam świadomość, że ona po prostu pójdzie spać, to jak najbardziej korzystamy wtedy i czasami ją zostawiamy właśnie w domku, a sami idziemy gdzieś, jedziemy coś robić, gdzie nie jest to do końca miejsce odpowiednie dla psa. Staraliśmy się to równoważyć, czyli na przykład kiedy jednego dnia było tak, że my pojechaliśmy zwiedzać jakieś miasteczko, czy do jakiegoś muzeum, no gdzieś, gdzie nie było to najlepsze miejsce dla psa i właśnie Nela wtedy została w domu, no to następnego dnia staraliśmy się bardziej na niej skupić i na przykład jechać na cały dzień czy na pół dnia na plażę i razem sobie, wiecie, powariować nad wodą. Więc staraliśmy się to równoważyć, no i właśnie przez to, że Nela jest przyzwyczajona do takiego trybu, że czasami zostaje gdzieś sama na kilka godzin i nie ma z tym żadnego problemu, no ona w żaden sposób nas nie ogranicza. Możemy wszystko tak naprawdę zobaczyć, co chcemy, więc jeżeli chodzi o to, czy pies znacznie ogranicza podróżowanie, jeżeli pies jest nauczony zostawania samemu w domu i potem tą naukę przeniesiemy do zostawania w różnych miejscach, na przykład w pokoju hotelowym czy w jakimś domku, to pies według mnie nie jest żadnym ograniczeniem w podróżowaniu. Kolejne pytanie, przez jaką stronę rezerwowałaś noclegi i te urocze domki z ogródkami? Te urocze domki z ogródkami pokazywałam na Instagramie, zresztą jeżeli chcecie, relacje z naszej podróży są zapisane, więc możecie wejść na nasz profil i znajdziecie tam zapisane relacje podróż lato 2023, więc możecie tam sobie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. I te domki, o których mowa i generalnie wszystkie noclegi, szukaliśmy ich przez Booking i przez Airbnb. Dużo o tym, jak szukać noclegu z psem, mówiłam w live, który prowadziłam tuż przed wyjazdem. Jest on na kanale, właśnie live o podróżowaniu z psem, więc jeżeli te tematy Was interesują albo Wam się przydadzą za jakiś czas, to odsyłam Was do tamtego live'a, będzie link na górze, będzie link na dole. Natomiast tak w skrócie, jeżeli nie chcecie słuchać całego live'a, gdzie było więcej porad i też oczywiście innych tematów związanych z podróżowaniem z psem, no to właśnie Airbnb i Booking, ale w końcu skończyło się tak, że chyba z 80% noclegów to było jednak Airbnb, łatwiej, szybciej można się dogadać i też zwykle ceny są niższe, bo często jest tak, że ten sam obiekt jest na jednym i drugim portalu i zwykle na Airbnb wychodzi taniej. Nie wiem czemu, ale tak jest. No i właśnie na Airbnb można bardzo szybko się i łatwo skontaktować z gospodarzem obiektu. Na Bookingu nie ma takiej możliwości i tego nie rozumiem. Natomiast, no nie wiem, na Airbnb jest możliwość od razu napisania do gospodarza i to jest super, bo można od razu o wszystko zapytać, czy można z psem, czy nie wiem, jest ogrodzony teren i tak dalej, i tak dalej. Na Bookingu nie ma takiej możliwości, więc właśnie większość noclegów znaleźliśmy na Airbnb. Kolejne pytanie. Nie masz czasem tak, że ciągle musisz opiekować się psem i nie mogłaś odpocząć? Myślę, że trochę tak to wyglądało te 5 lat temu, kiedy Nela była szczeniakiem I wiecie, kiedy mamy szczeniaka, to praktycznie każdy dzień to jest jakaś nauka, wkładamy mnóstwo energii w wychowanie psa. Natomiast ja zawsze to mówię, że ten pierwszy rok życia psa jest najtrudniejszy, ale to, co wypracujemy sobie, jak wychowamy psa, potem procentuje na całe jego życie. I jak teraz Nela ma 5 lat, jest stabilnym, dorosłym, spokojnym, wychowanym psem, to w ogóle nie mam takiego poczucia, że wiecie, że ciągle muszę się nią zajmować i nie mogę odpocząć. Ona jest dla nas taką po prostu towarzyszką życia. Co my robimy, to ona robi, jest obok. Staramy się też właśnie jej oczywiście zapewniać jakieś atrakcje, chodzimy na wspólne spacery, nie wiem, jeździmy właśnie nad tą plażę, szukamy miejsc właśnie takich przyjaznych dla niej, żeby rzeczywiście, wiecie, można było ją spuścić ze smyczy, żeby sobie pohasała po plaży. No i to wręcz dla nas jest taka radość, patrzenie, jak ona się cieszy z takich rzeczy, więc absolutnie nie ma teraz, bo kiedy była szczeniakiem, no oczywiście wygląda to inaczej, ale teraz zupełnie nie ma czegoś takiego, że my musimy się nią opiekować. Wręcz te momenty, kiedy skupiamy się na niej, no są najlepsze. <laughs> Dla mnie to jest naprawdę super, kiedy wiem, że ona rzeczywiście też czerpie radość z wyjazdu. No dobrze, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani naszą podróżą do Włoch, koniecznie wpadajcie na naszego Instagrama i zachęcam Was do obejrzenia poprzednich filmów, które pojawiły się na kanale, gdzie właśnie pokazywałam Wam naszą podróż. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!